Maj tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Polska pogrążona jest w kryzysie. Demokracja chwieje się w posadach, Sejm przypomina teatr absurdu, a społeczeństwo, zmęczone, zubożałe i sfrustrowane, coraz częściej ogląda się za rządami silnej ręki. W cieniu tych wydarzeń milczy ktoś, kto dla milionów Polaków jest legendą. Józef Piłsudski od lat trzyma się z dala od władzy, krytykując kolejne gabinety. Ale w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku przestaje milczeć. Marszałek podejmuje decyzję, która na zawsze zmieni losy drugiej Rzeczpospolitej. Decyzję o zamachu stanu. Czym naprawdę był przewrót majowy? Aktem patriotyzmu dla ratowania ojczyzny, czy zdradą państwa dla własnych interesów? I dlaczego wydarzenia majowe potoczyły się kompletnie inaczej niż planował Józef Piłsudski? Scena polityczna drugiej Rzeczpospolitej była podzielona na wiele partii, lecz najgłębszy i najbardziej znaczący był konflikt między obozem narodowym a Piłsudczykami. Spór, który nie tylko kształtował bieżącą politykę, ale również determinował ustrój państwa. Józef Piłsudski jako naczelnik państwa faktycznie sprawował najwyższą władzę cywilną i wojskową w państwie. Jednak w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku ogłoszono nową konstytucję. Co w praktyce oznaczała konstytucja marcowa i jakie miała konsekwencje dla władzy Piłsudskiego? Nowa ustawa zasadnicza wprowadzała ustrój parlamentarno-gabinetowy z dominującą rolą Sejmu. Było to wynikiem dążenia endeckiej większości do ograniczenia konstytucyjnej pozycji prezydenta. Ideowo narodowa demokracja opowiadała się za silną władzą wykonawczą. Jednak świadomi, że nie mają w swoich szeregach kandydata zdolnego pokonać Piłsudskiego, zdecydowali się na osłabienie egzekutywy. Prezydent stał się więc jedynie reprezentacyjną głową państwa wybraną przez parlament. Wobec tego Piłsudski nie zgłosił swojej kandydatury, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wycofał się z aktywnej polityki do swojego dworku w Sulejówku. Podczas pożegnalnego przyjęcia w warszawskim hotelu Bristol wygłosił przemówienie, w którym określił endecję mianem zaplutego, potwornego karła. Konstytucja marcowa czyniła z Polski jedno z najbardziej demokratycznych państw w Europie, ale brak kultury politycznej, zaufania do państwa, jak i systemowych bezpieczników doprowadził do długoletniego kryzysu politycznego. Brak progu wyborczego sprawiał, że skład Sejmu był skrajnie rozdrobniony, a na destabilizację systemu wpływała również obecność w parlamencie licznych przedstawicieli mniejszości narodowych, których nie brano pod uwagę przy tworzeniu koalicji. Brak konstruktywnego wotum nieufności umożliwiał odwoływanie rządów bez konieczności wskazywania nowego premiera. W ciągu zaledwie pięciu lat od uchwalenia konstytucji do zamachu majowego w Polsce powstało aż dziesięć rządów. Warto pamiętać, że realia życia w Polsce lat dwudziestych dwudziestego wieku nie należały do najłatwiejszych. Po odzyskaniu niepodległości kraj był zrujnowany. Funkcjonowały trzy różne systemy gospodarcze, brakowało jednolitej infrastruktury, nie było wspólnej waluty. Dodatkowo ogromne koszty wojny z bolszewikami doprowadziły do katastrofy finansowej. Państwo, nie mając pieniędzy, zaczęło je po prostu drukować. Inflacja w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku osiągnęła zawrotne pięćset osiemdziesiąt sześć procent.
Ceny rosły tak szybko, że pensje wypłacano dwa razy dziennie. Ludzie tracili oszczędności, wybuchały strajki, a marka polska stała się niemal bezwartościowa. Dopiero rząd Władysława Grabskiego ustabilizował sytuację. Wprowadził złotego i uporządkował finanse publiczne. Był to rząd technokratyczny powołany w czasie kryzysu i odniósł ogromny sukces w zakresie stabilizacji gospodarki. Jednak Grabski nie zdołał utrzymać się u władzy, mimo tego, że jego reformy do dziś uznaje się za fundamenty drugiej Rzeczpospolitej. Jego gabinet był najdłużej funkcjonującym rządem tego okresu. Grabski rządził przez dwa lata. Poprawiająca się sytuacja gospodarcza była jednak niezauważalna dla większości społeczeństwa, a wraz z pogarszającą się sytuacją społeczną pogarszała się sytuacja międzynarodowa Polski. Od kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Niemcy i Rosja bolszewicka zacieśniały współpracę. Jednocześnie słabł sojusz francusko-polski, czego symbolem był traktat z Locarno z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Francuzi i Belgowie zapewnili sobie nienaruszalność granicy z Niemcami, gwarantowaną przez Wielką Brytanię i Włochy. Polska i Czechosłowacja nie otrzymały podobnych gwarancji w przypadku agresji ze strony Niemiec. Powojenny porządek w Europie wchodził w fazę kryzysu. Choć po pierwszej wojnie światowej zwyciężyły państwa demokratyczne, a demokracja rozlała się po niemal całym kontynencie, to z czasem niewydolność systemów parlamentarnych, kryzysy gospodarcze i narastające napięcia społeczne prowadziły do powszechnego zwrotu ku dyktaturze. Na Węgrzech w wyniku puczu wojskowego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku władzę przejmuje admirał Miklos Horthy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku we Włoszech w wyniku zamachu stanu nazywanego Marszem na Rzym władzę przejmują faszyści. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w wyniku zamachu stanu upada Pierwsza Republika Portugalska. Na Litwie zamach stanu miał miejsce w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Na Łotwie, w Bułgarii i w Estonii w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. W Czechosłowacji próbę siłowego przejęcia władzy podjęto w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Polska już niedługo miała popłynąć wraz z nurtem autorytaryzmu, tak jak duża część Europy. Podsumuję więc sytuację Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Kraj jest w kryzysie gospodarczym, w kryzysie politycznym i wciąż jest niewystarczająco scentralizowany po trzech zaborach. Nasi odwieczni wrogowie, Rosja i Niemcy, zacieśniają współpracę, a relacje z naszymi sojusznikami ulegają rozluźnieniu, a w Europie rozpoczyna się epoka autorytaryzmu. Wróćmy więc do Piłsudskiego. Skąd to przekonanie, że potrafi uratować Polskę? Piłsudski wycofał się z czynnej polityki, ale nie z polityki jako takiej. Jawnie demonstrował swoją niechęć do przeciwników z obozu narodowego i nie pozostawało ono bez odpowiedzi. Jednocześnie cierpliwie i konsekwentnie budował swoją legendę jako bohatera narodowego. Występował, opowiadając o historii walk o niepodległość, przedstawiając swoje wersje wydarzeń, oczywiście zawsze korzystne dla siebie. Historia była też pretekstem, punktem wyjścia do ostrych politycznych tyrad wymierzonych w aktualny porządek polityczny. Wokół Piłsudskiego stworzono kult. Jego wierni zwolennicy, dawni legioniści i towarzysze broni organizowali spotkania, zjazdy i uroczystości, podczas których domagano się jego powrotu do władzy i krytykowano obecne dowództwo armii. W ich oczach tylko on mógł przerwać polityczny marazm. Sam Piłsudski żył skromnie. Zrzekł się pensji marszałkowskiej, jeździł drugą klasą, występował zawsze w tym samym szarym mundurze.
Brutalność i bezpośredniość jego wypowiedzi w połączeniu ze stylem bycia i przydomkiem dziadek budowało paternalistyczne spojrzenie na jego postać. Piłsudski przedstawiał się nie jako polityk, ale jako senior rodu, dziadek właśnie, który karci błędy członków rodziny, a nie krytykuje przeciwników politycznych. Decyzja o przejęciu władzy siłą zapadła prawdopodobnie w drugiej połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Punktem przełomowym była demonstracja lojalnych mu oficerów piętnastego listopada tego roku. Tego dnia pod dworkiem w Sulejówku zebrało się około tysiąca wojskowych, w tym kilku generałów. W imieniu zebranych głos zabrał generał Gustaw Orlicz-Dreszer.
Panie Marszałku, w rocznicę zaślubin Twoich z państwem siedem lat temu przybywamy do Pana Marszałka, by wspomnieć czasy, gdyś wrócił z więzienia niemieckiego i znalazł Polskę, zdawało się, niezdolną do nowego życia. Dałeś nam potem chwałę, tak dawno w Polsce nieznaną, okrywając nasze sztandary laurem wielkich zwycięstw. Gdy dzisiaj zwracamy się do Ciebie, mamy także bóle i trwogi, do domu wraz z nędzą zaglądające. Chcemy, byś uwierzył, że gorące chęci nasze, być nie zechciał być w tym kryzysie nieobecny, osierocając nie tylko nas, wiernych Twoich żołnierzy, lecz i Polskę. Nie są tylko zwykłymi uroczystościowymi komplementami, lecz że niesiemy Ci prócz wdzięcznych serc i pewne w zwycięstwach zaprawione szable.
Od tego momentu Piłsudski coraz częściej mówił o sanacji państwa, czyli jego uzdrowieniu. W marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku ogłosił powrót do życia politycznego. Dla wielu był jedynym, który potrafił wyprowadzić Polskę z impasu. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku dwukrotnie spotkał się z prezydentem Stanisławem Wojciechowskim, swoim starym przyjacielem i współpracownikiem z czasów działalności niepodległościowej. Ostentacyjnie okazywał swoją wyższość, a prezydenta traktował jak służącego. Wojciechowski zachowywał się ulegle, a nawet zaczął wypytywać o to, kogo powinien rekomendować premierowi na ministra obrony. Piłsudski przekonał się o słabości charakteru prezydenta i miał to w przyszłości wykorzystać. Nowym ministrem spraw wojskowych został generał Lucjan Żeligowski, który swoją wierność marszałkowi pokazał podczas tak zwanego buntu żeligowskiego. Więcej o tym w przypiętym materiale. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku generał Żeligowski wydał rozkaz koncentracji oddziałów w okolicach podwarszawskiego Rembertowa pod pretekstem manewrów wojskowych. Dowództwo nad nimi przekazał Józefowi Piłsudskiemu. piątego maja upada rząd Aleksandra Skrzyńskiego. Rozpoczęły się kolejne prace nad zlepieniem większości. Piłsudski, już aktywny politycznie, był wzywany do wzięcia odpowiedzialności za państwo. Czasami wzywano go prośbami, a czasami atakiem, tak jak zrobił to Wincenty Witos dziewiątego maja.
Mówią, że Piłsudski ma za sobą wojsko. Jeśli tak, to niech bierze władzę siłą.
Dzień później, dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, powołano prawicowy rząd Wincentego Witosa. Koalicję Endecji, Chadecji, P S L Piast oraz Narodowej Partii Robotniczej. Gabinet ten nie cieszył się popularnością społeczeństwa, które było zawiedzione systemem parlamentarnym. W oczach opinii publicznej wszyscy parlamentarzyści byli już skompromitowani i z utęsknieniem oglądano się za rządami silnej ręki.
Prasa socjalistyczna i komunistyczna oskarżała rząd Witosa o zamiar wprowadzenia faszystowskiej dyktatury. Sejmowy blok lewicowy z P P S na czele tak skomentował powołanie Witosa na funkcję premiera.
Rząd pana Witosa będzie w tych warunkach rządem wyzysku mas pracujących, klęsk w polityce zagranicznej, dalszego załamania się siły obronnej państwa, zupełnej niemożności odbudowy życia gospodarczego.
Jedną z pierwszych decyzji rządu było cofnięcie koncentracji wojsk w Rembertowie. Jednak było już za późno. Rozkaz został zignorowany. Po południu i wieczorem grupy oficerów wkraczały do warszawskich kawiarni i restauracji, polecając grać pierwszą brygadę, swoisty hymn Piłsudczyków. Tych, którzy nie wstawali na dźwięk melodii, bito i wyrzucano z lokali. Atmosfera gęstniała. W nocy z jedenastego na dwunastego maja rząd postawił w stan gotowości garnizon warszawski. W tym samym czasie zamachowcy ściągali wierne Piłsudskiemu oddziały pod miasto. Tak noc poprzedzającą zamach wspomina pułkownik Kazimierz Sawicki, zwolennik Józefa Piłsudskiego i dowódca pułku piechoty stacjonującego na Pradze.
Obudził mnie oficer służbowy, który wszedł do mojego gabinetu. Pułkownik Kot zakomunikował mi, iż marszałek postanowił uporządkować bałagan w państwie. W tym celu w godzinach rannych dwunastego maja marszałek wkroczy przez most Poniatowskiego do Warszawy na czele siódmego Pułku Ułanów i Baonu Rembertowskiego. Mam postawić mój pułk w stan pogotowia. Dalej informował mnie, że pierwszy pułk szwoleżerów jest również uruchomiony i że wiele oddziałów z prowincji zostało zaalarmowanych i wkrótce będą one w drodze do Warszawy i do dyspozycji marszałka.
dwunastego maja po Warszawie rozniosła się informacja o ostrzelaniu willi Piłsudskiego w Sulejówku. Rzekomy zamach na życie Piłsudskiego był zmyśloną historią, by dostarczyć pretekstu do podjęcia działań. Marszałek natychmiast zaczął przedstawiać się jako ofiara prześladowań ze strony prawicowego rządu. Piłsudski rankiem tego samego dnia ruszył do Belwederu, aby żądać od prezydenta Wojciechowskiego odwołania rządu Witosa. Jego kartą przetargową było wierne mu wojsko zgromadzone pod Warszawą. Był przekonany, że uda mu się zmusić starego przyjaciela, którego charakter sprawdził pół roku temu, do odwołania rządu. Dla jasności, prezydent nie miał prawnej możliwości odwołania rządu. Marszałek chciał go wykorzystać do wymuszenia dymisji na Witosie siłą autorytetu urzędu. Do spotkania jednak nie doszło, bo Wojciechowski znajdował się poza miastem. To pokazuje, jak nieprzygotowane było to działanie. Wyjazd prezydenta z Warszawy nie był najpilniej strzeżoną tajemnicą państwową i gdyby Piłsudski dołożył należytych starań, to dowiedziałby się o tym, że prezydenta nie ma w mieście. Jednak tego nie zrobił. Nie było też planu B. Piłsudski nie dopuszczał do myśli tego, że prezydent może nie zgodzić się na jego żądania, a tym bardziej, że do spotkania może w ogóle nie dojść. Sytuacja zmieniła się drastycznie. Piłsudski do Belwederu jechał jako ten, kto jest w stanie powstrzymać bunt wojska, a jedynym, banalnym warunkiem było odwołanie rządu. Nie mógł jednak czekać na powrót prezydenta i teraz sam musiał poprowadzić na Warszawę wojsko. Z obrońcy państwa stał się buntownikiem. Rząd wiedział, że do buntu doszło, ale nie wiedział, jakie są żądania buntowników. Dowództwo sztabu generalnego powierzono Józefowi Hallerowi.
Wezwano posiłki z innych miast, a w szczególności wyczekiwano wojsk z Poznania, będącego bastionem narodowej demokracji. W Warszawie i województwie warszawskim ogłoszono stan wyjątkowy, a obronę miasta powierzono Tadeuszowi Rozwadowskiemu, obrońcy Lwowa z wojny polsko-ukraińskiej i architektowi zwycięstwa Bitwy Warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Około czternastej wydano komunikat rządowy.
Szerzona od dłuższego czasu przez spiskowców i burzycieli ładu i porządku, zbrodnicza agitacja wśród wojska spowodowała smutne następstwa. Kilka oddziałów wojska z kilku powiatów zebrane z okolicy Rembertowa, podniecone fałszywymi pogłoskami i uwiedzione sfałszowanymi rozkazami, dało się pociągnąć do złamania dyscypliny i wypowiedzenia posłuszeństwa rządowi Rzeczypospolitej.
Ostatnią szansą na uniknięcie rozlewu krwi była rozmowa między prezydentem Wojciechowskim a Józefem Piłsudskim. Propozycja spotkania wyszła od prezydenta, co budziło iskrę nadziei w marszałku. dwunastego maja o godzinie siedemnastej doszło do spotkania na moście Poniatowskiego. Rozmowa była krótka, a reakcja głowy państwa zaskakująco stanowcza. Wojciechowski nie zgodził się na żadne ustępstwa. Postawił sprawę jasno. Jeśli puczyści nie ustąpią, dojdzie do bratobójczej walki. Komendant był zaskoczony. Nie spodziewał się ani tak ostrej odpowiedzi prezydenta, ani tego, że most Poniatowskiego zostanie obsadzony przez wierne rządowi prezydentowi wojska. Piłsudski wrócił do koszar, a pułkownik Sawicki tak wspomina tamte chwile.
Marszałek był bardzo zmęczony i zatroskany. Widać było, że przebieg wypadków na moście i rozmowa z prezydentem Wojciechowskim nie poszła po jego myśli. Wszedł do mojej kancelarii, kazał zamknąć za sobą drzwi. Popatrzył na mnie swoim głębokim wzrokiem, jakiś czas milczał, po czym zaczął mówić z przerwami. Przyjechałem, chłopcze, do was. Most Poniatowskiego stracony. Rozumiecie? Stracony. I dalej parokrotnie powtórzył to słowo. Marszałek był zmęczony i zatopiony w myślach, jakby nieobecny. Patrzył gdzieś w przestrzeń przez okno. Po chwili, jakby od niechcenia, powiedział: chciałbym dziś móc być na zamku. Jedźcie, a ja się tutaj położę i odpocznę.
Piłsudski mógł się zastanawiać nad celowością swoich działań. Był pierwszym marszałkiem. Gdyby teraz odpuścił i się poddał, co najwyżej zostałby internowany. Był darzony zbyt wielkim szacunkiem przez społeczeństwo, aby postawić go przed sądem. Takiego komfortu nie mieli jego poplecznicy. Oficerowie wspierający jego akcję w razie niepowodzenia w najlepszym wypadku zniszczyliby swoją karierę w wojsku, w najgorszym zostaliby skazani na długoletnie więzienia bądź karę śmierci. Chwilowo dowództwo objął generał Orlicz Dreszer, ten, który pół roku wcześniej zapewniał marszałka swojej wierności. Pierwotnym planem było wymuszenie dymisji rządu jedynie strasząc wojskiem. Teraz nie było już odwrotu. Piłsudski musiał poprowadzić wojsko na Warszawę.
O godzinie osiemnastej trzydzieści rozpoczęły się pierwsze walki. Oddziały Piłsudczyków przeprawiły się na zachodni brzeg Wisły i zaczęły posuwać się naprzód, zajmując między innymi Zamek Królewski. W obliczu zagrożenia rząd oraz sztab generalny przenieśli się z siedziby w dzisiejszym Pałacu Prezydenckim do Belwederu. Mieszkańcy Warszawy w zdecydowanej większości opowiadali się po stronie Piłsudskiego. Tak tamte chwile wspominał premier Wincenty Witos.
Wyjechałem pierwszy. Zaraz za bramami dziedzińca, jak okiem sięgnąć, widziałem niezliczone tłumy ludności, rozkołysane agitacją, patrzące z nienawiścią w stronę siedziby rządu. Wskutek nagromadzonych na ulicach tłumów samochód posuwał się bardzo wolno. Musiałem też wysłuchiwać obelżywych okrzyków pod moim i rządu adresem skierowanych.
Przeniesienie centrum dowodzenia na południe doprowadziło do utraty niemal wszystkich centrum łączności. W rękach rządu pozostała jedynie łączność lotnicza. Siły rządowe liczyły około tysiąc siedemset żołnierzy. Po stronie Piłsudskiego znajdowało się dwukrotnie więcej ludzi, dodatkowo wspieranych przez osiemset członków Związku Strzeleckiego. Marszałek jeszcze tego samego dnia oraz dwukrotnie dnia następnego wysyłał do rządu mediatorów, jednak bezskutecznie. trzynastego maja wśród członków rządu i najwyższych dowódców panowały optymistyczne nastroje. Wierzono, że po nadejściu posiłków uda się zmusić Piłsudskiego do kapitulacji. W pozostałych regionach kraju sytuacja była względnie stabilna. Wielkopolska i Pomorze opowiadały się zdecydowanie za legalnymi władzami. Kraków i Katowice były im raczej przychylne, natomiast Wileńszczyzna otwarcie wspierała Piłsudskiego. W nocy z trzynastego na czternastego maja do Piłsudskiego dotarły posiłki z Wilna. O świcie ruszono z nowym natarciem. Wojska rządowe skoncentrowały się wokół Belwederu, mając do dyspozycji około dwa tysiące siedemset żołnierzy. Siły zamachowców liczyły już około osiem tysięcy pięćset ludzi. Od rana trwały walki o lotnisko, które zostało zajęte około godziny czternastej trzydzieści, a Belweder całkowicie utracił łączność. Rząd nie wiedział, że na zachodnich obrzeżach Warszawy znajdują się już posiłki z Poznania. Około sześciu tysięcy żołnierzy, którzy mogliby odmienić losy starcia. System obserwacji z wysokich pięter okazał się nieskuteczny. Obie strony nosiły identyczne mundury, co utrudniało rozpoznanie. Tuż przed zajęciem lotniska zapadła decyzja o wycofaniu sił rządowych do Wilanowa. Wieczorem czternastego maja generałowie Haller i Rozwadowski nalegali, by kontynuować walkę, proponując przeniesienie rządu i prezydenta do Poznania. Przeciwko dalszym walkom opowiedział się jednak premier Witos, obawiając się wybuchu pełnoskalowej wojny domowej między zachodnią częścią kraju, sprzyjającą endecji, a wschodnią, opowiadającą się za Piłsudskim. Taki rozwój wydarzeń mógłby sprowokować interwencję Niemiec lub Związku Sowieckiego. Prezydent, przerywając dyskusję premiera ze sztabem, powiedział:
Wolę, by Piłsudski objął władzę choćby i na dziesięć lat, niż żeby na sto lat Polskę zagarnęły Sowiety.
Po tych słowach ogłosił, że podaje się do dymisji, przekazując swoje obowiązki marszałkowi Sejmu Maciejowi Ratajowi.
Ten jeszcze tej samej nocy ogłosił zawieszenie broni i zaakceptował powołanie nowego rządu z profesorem Kazimierzem Bartelem, protegowanym Piłsudskiego. Sam komendant objął w nim tekę ministra spraw wojskowych. W ciągu trzech dni bratobójczych starć zginęło trzysta siedemdziesiąt dziewięć osób, w tym stu sześćdziesięciu czterech cywilów, którzy często z ciekawością obserwowali starcia toczące się na ulicach miasta. Oficjalnie mówi się o około tysiącu rannych, choć w rzeczywistości ich liczba była prawdopodobnie znacznie większa. siedemnastego maja został ogłoszony dniem żałoby narodowej, z kolei pogrzeb ofiar odbył się dwudziestego drugiego maja. Piłsudski nie wziął w nim udziału. Wbrew zapewnieniom Piłsudczycy przystąpili do represji. Do więzienia trafili generałowie Bolesław Jaźwiński, Juliusz Malczewski, Tadeusz Rozwadowski i Włodzimierz Zagórski, który zaginął w tajemniczych okolicznościach, a jego los do dziś pozostaje nieznany. Generał Rozwadowski, bohater walk o Lwów i Warszawę, został przewieziony do więzienia w Wilnie. Traktowano go w sposób uwłaczający zarówno jego zasługom, jak i stopniowi wojskowemu. Pozostawał w areszcie aż do maja tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Generał nigdy nie stanął przed sądem, ale więzienie poważnie nadwrężyło jego zdrowie. Zmarł rok później. Po zamachu majowym część działaczy endecji z Wielkopolski i Pomorza domagała się ukarania Piłsudskiego i kontynuowania walk. Jednak główni liderzy ruchu narodowego z Romanem Dmowskim na czele uznali dalszą walkę za bezcelową. Piłsudski wygrał głosowanie na prezydenta, ale odmówił przyjęcia urzędu, wskazując Ignacego Mościckiego, który objął stanowisko czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Wkrótce Sejm tak zwanymi nowelami sierpniowymi wzmocnił rolę prezydenta, umożliwiając mu wydawanie dekretów z mocą ustaw i ograniczając znaczenie parlamentu. Rząd teraz podlegał prezydentowi, nie Sejmowi. Piłsudski przejął kontrolę nad wojskiem jako generalny inspektor sił zbrojnych, który był organem całkowicie niezależnym. Choć zmiany prawne były niewielkie, w praktyce doszło do głębokiego przeobrażenia ustroju. Władza faktyczna znajdowała się w rękach prezydenta i rządu, zdominowanego przez Piłsudczyków. Okres bezpośrednio po przewrocie zbiegł się z korzystną koniunkturą gospodarczą. Poprawił się eksport, bilans handlowy i ogólna sytuacja ekonomiczna. Piłsudczycy przypisywali to efektowi sanacji i autorytetowi Piłsudskiego, choć było to głównie rezultatem zmian na rynkach zagranicznych. W kolejnych latach obóz Piłsudskiego rozprawił się z opozycją. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku aresztowano liderów Centrolewu, a procesy brzeskie zakończyły się politycznymi wyrokami. Kult wodza przybrał na sile. Wybory z tego samego roku, przeprowadzone w atmosferze zastraszenia, dały sanacji większość parlamentarną. Po śmierci Piłsudskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku władzę przejęli jego najbliżsi współpracownicy. Uchwalenie Konstytucji Kwietniowej tego samego roku przypieczętowało ostatecznie przesunięcie ustroju w stronę rządów autorytarnych. Daj lajka i zasubskrybuj, jeśli podobał Ci się materiał. To pomaga tworzyć nowe filmy.